Siemano ludzie, to jest odcinek bonusowy z okazji 5000 widzów, no i troszkę Minecrafta z tym związanym. Od razu mówię, że nie będę kręcić zagramy w Minecraft ani inne podobne sprawy, ponieważ ta gra się dla mnie, nie wiem, nie chcę nagrywać Minecrafta jako let's playa, a to jest tylko z okazji odcinka bonusowego, żeby pokazać wam, że co ja tutaj buduję, więc tak. I jeszcze będzie parę ogłoszeń, oczywiście, jak to zwykle bywa, parafialnych, czemu mi noc zapada, zawsze jak zaczynam kręcić, zapada mi noc. No, więc od czego by to zacząć? Tak, kupiłem sobie Minecrafta, za te 40 zł tam klucz kupiłem, no i oczywiście tak, co robi zwykły gracz Minecrafta, jak podpala pierwszy raz grę? Robi chatkę, robi jakiś płotek, robi sobie łódkę, małą kopalnię, kolejkę, żeby sobie można było jeździć. A co robi Ragnarok, jak włącza pierwszy raz Minecrafta? Wywala cały zamek. Tak, <laughs> więc to jeszcze nie jest gotowe oczywiście. Na razie nad tym pracuję, tylko czemu mi to cholerstwo teraz musiało słońce zgasnąć. Więc wrócę do Was jak to, a może nawet będzie fajniejszy efekt, jak będzie ciemno. Więc tak, buduję sobie zamek. To oczywiście nie jest skończone, to jest dopiero zarys tego zamku. Są postawione mury, tam pewna część dachów, dachówek i td., plus cesarski ogród. Ja wam pokażę, w ogóle zejdę stąd. Więc tak, jest to zamek wzorowany na prawdziwym japońskim zamku, Himeji chyba się nazywa. Chcecie to wpiszcie sobie w Google. Przynajmniej stamtąd mniej więcej brałem inspirację, jakby to wybudować. Te pochodnie też się tu nie wzorujcie, one stąd znikną. Na razie mają służyć jedynie temu, żeby oznaczyć, że ten zamek tu stoi. Ogólnie jest wielki. Tak. Zamek jest wielki, on jeszcze tam się ciągnie, więc postaram się wam go całego pokazać, tylko na razie pójdziemy się przespać. I ściągnąłem sobie oczywiście też specjalnego tekstur paka, bo widzicie, że zamek jest w stylu japońskim, nie europejskim. Ja w ogóle jestem fanem wszystkiego co japońskie. Więc także mój zamek musi być w stylu japońskim, dlatego ściągnąłem specjalnego tekstur paka. Później wam po opisie zamieszczę informację, jak to się tu nazywa. <clears throat> Na razie się prześpimy. Tak, tutaj zrobiłem swój mały magazyn, na razie roboczy oczywiście. I jesteśmy pod zamkiem głównym, tak jest. Musiałem tutaj wywalić. A, jeszcze jedno, ja tu nie korzystam z edytora, ja tu wszystko sam wydobywam i kładę klocek po klocku, więc nie uznaję zabawy w edytor. Dla mnie to jest głupie. Ja wolę mieć faktycznie przyjemność z budowy własnego zamku własnoręcznie, a nie wybudować go w 15 minut edytorem. Dobra, tam jest zejście do mojej kopalni, wylałem tam wodę, żeby można było szybciej spadać i się nie zabić przy okazji. Ta kopalnia się w ogóle ciągnie kilometrami, on jest gigantyczna, jeszcze łączy się z dwoma kompleksami jaskiń, które są w ogóle tak duże, że się raz zgubiłem w nich.
Więc tak, ale pokażę wam od początku. To pójdziemy do wejścia. Tu tam przechowuję, tam nie mam zbyt dużo rzeczy. Jakieś tam trochę żelaz, trochę złota, parę diamentów tylko znalazłem. Niedużo jak na razie. Skąd mi te owce tu powłaziły? Nie podoba mi się to. To oczywiście będzie wszystko zamknięte. Tutaj będzie podziemny, jakby podziemny zamek, no jaskinie, wiecie, lochy, jakieś tam inne pierdółki zrobimy. No tutaj zrobiłem coś takiego. Tak, w ogóle po murach będzie można łazić, można wyglądać. I można też oczywiście przejść dalej na dalszą część zamku, która jeszcze nie jest z tej strony niestety gotowa. Czemu ta dziura tu jest? No, ale muszę zapamiętać, że tu jest dziura. Więc pójdziemy teraz główną drogą. Pokażę wam ogród cesarski, który w zasadzie jest już skończony. Tak, bo zrobiłem na dziedzińcu przed głównym zamkiem, czyli przed tym, taki wielki ogród, więc tak, tutaj też zrobiłem takie z tego netherrocka, czy czegoś, coś tak płonie fajnie. Więc się w ogóle załamałem, bo ja to postawiłem tutaj, to mi się zapłonęło i pół dachu spłonęło, myślałem, że się zapłaczę, jak to była akcja, Ragnarok biegał w tej z powrotem i gasił pożar. I zrobiłem takie lampy. To w ogóle fajnie wygląda w nocy, bo się jarzy, dlatego to działa tylko w nocy i będę chciał w ogrodzie też takie postawić, więc jak będziecie widzieć takie, nie wiem, postumenty kamienne, takie jak te klocki, to znaczy, że na tym będą tak stały takie latarnie. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Tak, tutaj wchodzimy, no i tutaj będzie brama taka, tu będzie taka brama fajna, żeby oddzielało mniej więcej od tego korytarza. I tak, właśnie tutaj są przygotowane właśnie elementy na lampy, tylko muszę na razie wydobyć więcej tego kamienia dziwnego, czy w ogóle co to jest za minerał. <clears throat> I tutaj mamy ogród, który sobie zrobiłem. Nie wiem, czy będę go w tej formie trzymać, czy może go zmienię. Tak, dziękuję, zawsze mi coś dzwoni. Tak, jestem, przepraszam was wszystkich za to, jak zwykle, zawsze jak zaczynam nagrywać, to mam telefony. Tak, tu będzie kolejna lampa. Tutaj mały stawik. Oczywiście to będzie ładnie oświetlone i tak dalej, to wszystko jest, wiecie, wersja robocza jeszcze. To będzie lampa, tylko zarosła. I mały mostek tutaj wywaliłem. Tak, tu jest mała świątynia, która jeszcze nie jest dokończona, jak na razie też prototyp. Tego, coś muszę to wykombinować, żeby to było ciekawiej zrobione. Ale ten tekstur pack ma fajny, podoba mi się, że ma takie ciemne drewno. <clears throat> Jakieś to wygląda japońsko. Ewentualnie planuję tutaj zrobić właśnie takie ołtarzyki, że niby wiecie, czcimy przodków i tak dalej. Więc tak, tędy idziemy dalej. Tu jeszcze nie jest skończone. I to mniej więcej tak będzie wyglądać wejście lub później je trochę zmienię. Czemu to jest krzywo? O mój Boże.
Dobra, jeszcze będę musiał przesunąć to cholerstwo jedno w bok. Świetnie, kocham takie rzeczy. I tu mi wyrosło w ogóle jakieś wielkie drzewo. W jedną noc to wyrosło. Masakra. Na czym ty rośniesz, gościu? Dobra, nieważne. I tak, teraz wejdziemy do środka, który oczywiście też nie jest zagospodarowany i tu planuję w ogóle zrobić coś coś szalonego, ponieważ tutaj zrobię... Wiecie, jak wygląda chiński smok? No właśnie, no to tutaj zrobię taką konstrukcję chińskiego smoka, który się będzie wił tędy, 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 tędy i mniej więcej tutaj będzie taka wielka paszcza, w którą będzie się wchodzić i będzie się wchodzić na wyższe piętro, a na wyższym piętrze będą takie jakby odwrócone łapy tego smoka z pazurami, w których będzie tron. Tak, to planuję zrobić właśnie, dlatego zostawiam tu dużo miejsca sobie i tak planuję zagospodarować to piętro. W ogóle wariacki pomysł, nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale jeśli wyjdzie, to będzie jedna z najbardziej epickich rzeczy, <laughs> jaką chyba zbudowano na YouTube. Dobra, przejdziemy się jeszcze po murach chwilę. A, i tędy jest zejście, czyli drugie zejście do tej mojego mini magazynu. No. I tędy jest oczywiście można podziwiać ogród, a w tą stronę jest widok na resztę. O, widzicie? To jest dość duże. Wszystko tutaj sam, klocek po klocku kładłem, więc to mi się podoba. Nawet nieźle mi to wyszło. Pewnie na finał będzie poprawione, jakoś inaczej to będę to zmieniać. Wiecie, ja gram może pół godzinki dziennie, więc nie ma za dużo czasu. To także nie mam za bardzo też czasu na budowanie tego. O, tutaj jest w ogóle mój kamieniołom, gdzie wydobywałem piasek. Tak, bardzo dużo piasku, naprawdę dużo piasku, jeszcze raz dużo piasku, bo to zamek jest zbudowany z sandstone'ów. I jeszcze tam jest gdzieś moja kopalnia kolejna. Tam też jest wielka moja kopalnia. A z kolei tam wycinam drzewa, więc planuję tutaj zrobić jeszcze, wiecie, tu jest zamek, ale zamek, co za zamek bez wioski, prawda? Taki japoński, fajny jeszcze. Więc tak, tutaj chcę zagospodarować wszystko pod wioskę. Będzie taka fajna wioska z chatkami, tam będzie mini port. Oj, duże plany mam, żeby tu zrobić. <clears throat> No i do tego oczywiście cały czas będę rozwijał ten swój zamek. Bo tutaj jest jeszcze drugi duży budynek będzie. Ta część. To będzie część dla żołnierzy, tak jest. Nie wiem, może później zrobię taką mapę multiplayer. O, a tam była moja pierwsza chatka tak w ogóle i hodowla trzciny. Trzciny czy bambusa, nie wiem co to jest. Wygląda jak bambus, więc ustawiłem to jako bambus. I tam jest jeszcze jedna moja kopalnia, też duża, rozchodzi się pod całą tą górą. Strasznie, strasznie to pokopałem. Normalnie gorzej niż krety. I tak można by powiedzieć, że to jest właśnie taki mały mój zameczek. Czemu japoński? Może dlatego, że kocham Japonię i właśnie niedługo będziemy zaczynać też projekt z Shoguna dwójki, na który dużo osób czeka i poprowadzimy klan Tokugawa. Więc najprawdopodobniej będzie to Tokugawa, ponieważ ona wygra w Ten klan wygra w głosowaniu, bardzo dużo osób na niego głosowało, lub Takeda. Jeszcze nie do końca liczyłem, bo było parę nowych głosów, ale wiem, że Tokugawa prowadził. Więc tak pokrótce prezentuje się mój zamek. Nie jest nic na razie wybitnego, ale zważywszy, że buduję to sam klocek po klocku, to jest to moja pierwsza konstrukcja, to myślę, że całkiem, całkiem mi wyszło. Dobra, to dziękuję Wam wszystkim za uwagę <clears throat> i do zobaczenia w następnych odcinkach tam Heavy Rain czy Demon's Souls. A tutaj wrócę, jak już skończę ten zamek, czyli możecie się spodziewać kolejnych odcinków gdzieś na, kurczę, nie wiem, koniec wakacji <laughs> może, w tym tempie to skończę to gdzieś na wakacje. Dobra, hejka, dzięki.